Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Po raz kolejny wchodzimy do naładowanej elektrycznością areny. Z tego, co się dowiedziałem, dodatek Gobliny i Gnomy ma wejść w środę. Być może już jest środa, bo nie wiem, kiedy mi się ten filmik uda przetworzyć i wrzucić. Ja go nagrywam w niedzielę, od razu po poprzednim filmiku. Znaczy może nie od razu, minęły tam z 2 godziny. Dlatego też kontynuujemy naszą arenę, którą zacząłem w poprzednim odcinku. Dopiero mieliśmy jedną walkę strasznie dziwnymi kartami. Zobaczymy, jak te karty sprawdzą się w kolejnych pojedynkach. Mam nadzieję, że nieźle. A jak źle, to trudno. To i tak jest tylko takie pierwsze spotkanie z nowymi kartami, więc to jest takie, jakby to powiedzieć, for science rozgrywka, a nie po to, żeby wbijać jakieś wysokie wyniki na arenie. Jestem ciekaw, czy w tym przypadku także magowie będą dominować na arenach, czy może nowe karty w końcu coś zmienią, że będziemy widzieć bardziej urozmaiconych przeciwników po drugiej stronie. Dobra, mamy Malfuriona. Wydaje mi się, że ostatnio Malfuriona także trafiłem, aczkolwiek mimo że to robiłem dzisiaj, to już nie pamiętam.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
No cóż. Dobra, te karty wymienię. Tą zostawię, co prawda za 3 to jej za szybko nie będę mógł używać, ale zawsze mogło być gorzej. Dobra, już widzę, że w pierwszej turze nie będę miał co użyć, chyba że mi się trafi kapłanka z dłoni, byłoby miło. No niestety nie. Szkoda, że znowu zaczynam, no ale cóż, trzeba będzie jakoś sobie z tym poradzić. Jak widzimy, po raz kolejny mamy starą planszę, czyli w dalszym ciągu nie wiem, czy doszła jakaś nowa plansza, czy nie. Ale myślę, że prędzej czy później się przekonamy, a jeżeli nie, no to po prostu gdzieś wyczytam o tym. Ale w sobie tą planszę też lubię, można tutaj praktycznie wszystko rozwalać, więc jest co robić w momencie, kiedy <clears throat> nasz przeciwnik się obija i nic nie robi. O. Dobra, niech będzie tak. A przyzwiemy sobie helikopter. Nożownika oczywiście zniszczę, gdyż jest to dość upierdliwa karta i po stronie przeciwnika lepiej, żeby jej nie było. A właśnie mam fajny pomysł, jak można wykorzystać ten helikopter z wewnętrznym żarem. No jak widać, nasz przeciwnik także nas uraczył furią wichru.
Ktoś jest ranny?
No dobra, niech mu będzie. Teraz spróbuj sobie z nim poradzić. Raz, dwa. I jeszcze go podleczymy przy okazji. I teraz mój przeciwnik ma zagadkę. Czy zniszczyć kapłankę, czy zniszczyć mój helikopter, który <laughs> właśnie stał się dość niebezpieczny w moich rękach.
Daj mi jakieś zadanie.
Oj, poszukiwacz przygód, nie lubię tej karty. Okej. Aha, jeszcze ją bafnie w ten sposób. No dobra. Niech mu będzie. Z poszukiwaczem przygód na razie to nie za bardzo mam co zrobić. Zobaczę, co mi się trafi tutaj. Okej, Taunter. Niech będzie. Myślę, co tu zrobić, żeby się tego poszukiwacza przygód pozbyć.
Dobra, przeczekamy tą turę. W sumie trochę się niebezpiecznie zrobiło po stronie mojego przeciwnika w momencie, kiedy tego poszukiwacza przygód ma, ale miejmy nadzieję, że jakoś uda nam się go pokonać. Dobra, dobieramy sobie kartę za pomocą karty, którą użył mój przeciwnik. Dobra, poszukiwacza przygód mamy jak zniszczyć za pomocą świętego ognia, więc nie jest źle. Okej, z kolei do zniszczenia jej by mi się przydało to, aczkolwiek nie mam już many, żeby użyć tej karty, więc trudno.
Już się robi.
Dobra, czekamy, co się stanie dalej.
Prawda jest moją tarczą.
Okej, prawda jest twoją tarczą. No cóż, trzeba będzie sobie z tą prawdą jakoś poradzić. Okej, to jest dość spoko karta. I teraz pomyślmy, jak sobie poradzić z tą sytuacją. Mam pewien plan, nie wiem, czy on wypali, miejmy nadzieję, że tak.
Tak sobie myślę.
A zrobimy w ten sposób. Wystawimy naszego własnego tauntera
Jest moją tarczą.
i zdejmiemy boską tarczę. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale niech będzie. Mogłem go równie dobrze zniszczyć za pomocą rozbłysku światłości wewnętrznego żaru, ale zrobiłem jednak w ten sposób. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, czy nie. Myślę, że wkrótce się o tym przekonamy. Co to jest? Zagubiony biegus? Okej, dziwnie to wygląda, no ale okej, niech będzie. Niech będzie i zagubiony biegus. Pomożemy mu znaleźć drogę do domu. A najlepiej, żeby tym domem był cmentarz. Dobra, i co teraz? Myślę, że tutaj pomocny się okaże rozbłysk światłości. Oprócz tego podleczymy naszego żółwia, żeby nam nie umarł w następnej turze, a biegusa zniszczymy. Dobra. Ptak został podany z sałatką. No niestety nasz żółw zginie. No trudno. Jakoś to przeżyje. Tak, widzimy, nasz przeciwnik nas uraczył wojennym golemem, z czego nie powiem, żebym się cieszył, ale widzimy, mind control nam się trafił do ręki, więc źle nie powinno być. Dobra, zobaczymy, co golem zrobi. Jak zniszczy nam świetlistą istotę, to zawsze będziemy go mogli zniszczyć naszym szlamem. A jeżeli szlam się nie sprawdzi, to zawsze będziemy go mogli zmind kontrolować, więc tak czy siak źle nie będzie.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
Okej, robi się dziwnie.
I niezbyt <laughs> bezpiecznie, że tak powiem. Plus 2, plus 4. <clears throat> Poczekajcie. Tak, żebym ja to przeżył. Dobra, tak tego nie przeżyję. Dlatego też może mu coś przejmiemy po prostu. Zrobię tak. To mu pokradnę, golema zniszczę. O, w ten sposób. Moja talia i tak opiera się głównie na zaklęciach, więc aura goblina, który zwiększa koszt zaklęć, jakoś nie powinna mnie za bardzo skrzywdzić, więc niech sobie ona tam będzie. Okej. Dobra, z drzewem też mam sobie jak poradzić, więc to nie będzie problemem. A zrobimy to w ten sposób. Bufniemy sobie tego stwora. Podwoimy mu może życie, co by mieć pewność, że on to przeżyje. I zrobimy tak, dobra.
Zajumam to sobie. Jak się masz?
Jako że druid nie jest najlepszą kartą, jeżeli chodzi o removale, więc raczej nasz goblin jest póki co bezpieczny. Mam nadzieję, że będzie bezpieczny, aczkolwiek, tak jak mówię, nie wiem, co może mnie spotkać po stronie przeciwnika. Ale miejmy nadzieję, że mój przeciwnik nic mądrego nie wymyśli i tak czy siak nasz goblin nam umożliwi zwycięstwo w tej walce. Byłoby miło. Dobra, to bierzemy sobie kartę. O, kapłanka, bardzo dobrze. Okej. Niech będzie. I myślę, że zrobimy tak. Użyję kapłanki, skoro już się trafiła.
Ktoś jest ranny?
Podleczymy naszego goblina. Okej. Ty zginiesz. Tobie damy dodatkowe punkty ataku.
Jak się masz?
I uderzymy prosto w druida. O. Jak nic nie wymyśli, jak zniszczyć naszego goblina, to w następnej turze zginie, więc niech lepiej coś wykombinuje.
Musimy oczyścić słoneczną.
Okej. Aha, w ten sposób. No dobra. No ale to ci tak nic nie da, bo walka w sumie jest już zakończona. Sorry, ale tak wyszło. Papa. No face. Przynajmniej nie ma twarzy, więc nie dostał w twarz w tej walce, więc zawsze to jakiś plus dla niego. No dobra, mamy kolejne zwycięstwo po mojej stronie. Przy okazji wbiliśmy quest. Za dwie wygrane kapłana. No dobra, ostatnio dostałem opierdziel od was, że nagrywam tylko jedną walkę na odcinek, co wychodzi dość słabo, bo odcinki trwają dość krótko. Więc jako zadośćuczynienie, że długo nie było odcinków, to nagramy sobie jeszcze jedną walkę. Widać, dobrze mi idzie, zaskakująco dobrze. Dlatego też czemu by nie spróbować jeszcze raz. Miejmy tylko nadzieję, że nie będę żałował mojej decyzji i że walka numer 3 się nie zakończy naszą porażką. <coughs> Sorry.
Dobra, co my tu mamy? O, Uther.
Anduin kontra Uther!
Kontra Uther Światłodzierżca.
Będę walczyć z honorem.
Dobra, już widzę, że ręka początkowa jest lepsza od poprzedniej walki, bo przynajmniej mamy kapłankę.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Jak mówiłem niejednokrotnie, ja lubię mieć kapłankę na początku, bo ona nam pozwala dobierać karty, a w tej grze często jest tak, że wygrywa nie ten, kto ma lepsze karty na polu, tylko ten, kto ma więcej kart w dłoni.
Ktoś jest ranny?
Więc kapłanka na początku walki jak najbardziej. Dobra. Minus jest taki, że znowu zaczynamy, więc on znowu ma
Już się robi.
monetę w dłoni. Dobra, trafił nam się goblin od części zamiennych. W końcu będziemy mogli zobaczyć, jak to działa, jeżeli będę miał w ogóle okazję użyć go w walce. A byłoby miło to sprawdzić, czym są części zamienne.
Czekam na rozkazy.
Okej. No dobra. No to on zrobił w ten sposób.
Już się robi.
No niech mu będzie. Podleczymy sobie kapłankę, dobierzemy kartę, czemu nie? Krokodyl. No dobra. Póki co idzie całkiem nieźle. Aczkolwiek to jest dopiero początek walki, nie ma co twierdzić, że nam idzie jakoś super.
Moje oczy są otwarte.
Moje oczy są otwarte, to trzeba ci je zamknąć, żeby ci się za bardzo nie zmęczyły. Dobra, przyzywamy smoka. Jego zabijemy słowem cienia ból.
Już się robi.
Bardzo miło, że tym razem w talii Priesta mi się te słowa cienia trafiły. Ostatnio nie miałem ani tych, ani słowa cienia śmierć. No i co teraz, Uterku, zrobisz? Agonia. Daj każdemu z graczy... Co? Znowu te części zamienne. O co z tymi częściami zamiennymi chodzi? Miło by było tego stwora jakoś pokonać, bo on ma dość dużo ataku i życia. Okej, w ten sposób. Ha! Czekajcie, czekajcie. Dobra, sprawdźmy, czym są części zamienne. Co to jest? To jest stronnikowi +1 do zdrowia. Aha. Okej. To są jakieś takie zaklęcia śmieszne, zabawne. No dobra, niech będzie. To przyzwę sobie krokodyla, jego zniszczę. Zobaczymy, jaką kolejną część zamienną dostanę. Aha, dobra. Już wiem, o co chodzi. No dobra, użyję to na kapłance, bo w sumie co ja mam innego zrobić?
Już się robi.
Powiem wam, te efekty, które doszły teraz, są dziwne. Jakieś <laughs> części zamienne. Chociaż ta karta może być... Nie! Ojej. No cóż. Miło było mieć kapłankę po swojej stronie, co prawda niezbyt długo, ale była.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy. No dobra. Szkoda kapłanki trochę, no ale... Teraz pewno zniszczy mojego krokodyla, tak też myślałem. Ale zawsze chciałem tego stwora zostawić po stronie mojego przeciwnika, żebym miał na czym użyć szaleństwa cieni, które może mi się w następnej turze przydać.
Daj mi jakieś zadanie.
O, to jest właśnie to, o czym mówiłem.
Możesz poczuć lekkie mrowienie.
Okej. Co? Okej. No nie, jeszcze mnie zamrozi. No niedobrze. Czekajcie, czekajcie. Jak to teraz zrobić? Mamy problem.
Muszę to rozważyć.
Tak, muszę to zdecydowanie rozważyć. Jak się tego pozbyć? Zdecydowanie się muszę jakoś pozbyć poszukiwacza przygód. Dobra, użyję Holinowe. Niech będzie tak. Zmniejszę jego atak do 2. O, w ten sposób. No i dobra. I przeczekam tą turę. Zobaczymy, co się stanie w kolejnej. No i co? Ale przynajmniej już wiem, czym są części zamienne, więc zawsze czegoś nowego się nauczyłem w tej walce, więc źle nie jest. Ojoj, ojojoj, ojojoj, nie jest dobrze. I co teraz? Dobra, zrobimy tak. Jego na chwilę przejmę. Co tu zrobić? Dobra, ciebie zniszczę, zanim się za bardzo nabafujesz. Zniszczę oprócz niego tego oto kolegę, gdyż on jest dość niebezpieczny. I ciekawe, czy mogę mu ukraść tą kartę w ten sposób. Ty! Sprytne. Dobra, czyli widać, części zamienne się przydały, ależ to wymyśliłem. Tak jakoś mi to samo wpadło do głowy teraz.
Sprawiedliwość.
Dobra, nie za bardzo lubię tą kartę, ale trudno, jakoś będziemy musieli sobie z nią poradzić. Myślę, że nawet wiem chyba jak. W tym celu przyda mi się nasz dowódca Argentu wraz z wybrańcem Velena. Proszę bardzo, w ten sposób ty giniesz. Ty też giniesz, a co mi tam? Dobra, jakoś żyjemy. Ale w sumie fajna sprawa z tymi częściami zamiennymi, którymi można kraść stwory przeciwnikowi. Dobra, my się podleczymy, więc nie mam nic przeciwko. A tymczasem wszyscy będą wypełniać me rozkazy. No dobra. Przynajmniej wszyscy będą słuchać, więc nie jest źle. Dobra, kolejna kapłanka na pokładzie. Ona mi się póki co do niczego nie przyda, więc po prostu zrobimy tak. Wystawimy te stwory i przeczekamy turę do końca. Oby tylko mu się broń teraz nie trafiła, bo bałem się, że tego mój śluzożer może nie przeżyć. Okej, co teraz? Co to jest? Co? Okej. Okej. Czy ta broń przypadkiem nie jest za dobra? Co to ma być? Boską tarczę i prowokację. Okej, ale widzimy, że to jest broń epicka, więc nie ma co się dziwić, że jest taka dobra. No dobra. Skoro broń jest dobra, to niech sobie będzie.
Ktoś jest ranny?
To ja zrobię zatem w ten sposób. Jego podleczymy. Boska tarcza, boska tarcza. Komu dać boską tarczę? Damy kapłance boską tarczę. Okej, ty mi się na razie do niczego nie przydasz. Ale i tak cię użyję, co mi tam. I zrobimy... Ha, zrobić tak czy nie? No może tak? Dobra, zrobimy tak. W razie czego jak wystawię coś dużego, to nam Mind Control się przyda, który mamy w dłoni, więc dużych stworów się obecnie nie boję. Gorzej będzie, jak nam wszystko poniszczy.
Nie na mojej warcie.
Okej. Okej. Robi się ciekawie. I znowu to dziadostwo przyzwał. Wiesz co?
Czekam na rozkaz.
Ach, Holinowa by mi się przydała. Dobra, mamy świątynnego nadzorcę. No dobra, niech będzie. Jego bafniemy. Oprócz tego podleczymy. Nie, czekajcie. Najpierw zniszczę to. Teraz go podleczę. Zobaczymy, w co uderzy. O, miałem nadzieję, że uderzy w coś innego, no ale dobra, niech będzie. No i okej. Póki co wygląda na to, że moja sytuacja jest trochę lepsza od sytuacji mojego przeciwnika, więc tragedii nie ma. Zobaczymy, jak się walka dalej potoczy. O ty dziadu, ty, ja ci dam leczenie w kółko.
Czekam na rozkaz.
Okej. My co tu obrywamy, on w sumie też, więc źle nie jest. No i gramy w moją ulubioną grę, czyli w kto trafi lepsze stwory do ręki. Dobra, jego podleczymy. I patrzymy, co się stanie dalej. Nie lubię tego etapu, gdyż on jest mało dynamiczny, tutaj nic szczególnego się nie dzieje. Po prostu patrzymy tylko, jaka karta nowa do ręki płynie. Dobra. Giniesz, giniesz. Ta.
Czekam na rozkaz.
No cóż. O! Teraz miejmy nadzieję, że uderzy nie w niego. I nie wiem, czy... Dobra, sprawdzimy, w co uderzy. Okej. Nie jest źle. Nie jest źle. Wyczyściliśmy to, co niebezpieczne, więc tragedii nie ma. Możemy być spokojni. Jak mówię, jak wystawi dużego stwora, to zawsze mamy kontrolę umysłu, więc sytuacja jest dość korzystna. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Czekam na rozkaz.
Czekam na rozkazy. Okej. O, Furia Wichru też mi się przyda. Na te małe chłopki.
Jaki jest plan lotu?
Jaki jest plan lotu? No nie wiem, zobaczymy. Dobra. Zobaczymy, co się stanie dalej. Nie no, póki co wydaje mi się, że tą walkę wygram. Przynajmniej jest taka szansa, że mogę ją wygrać. Zobaczymy, czy faktycznie. Dobra, przyzwał Strażnika Królów. Myślę, że to jest dobry target dla mojej kontroli umysłu. Chyba że mi się trafi coś innego dobrego do ręki. Nie, no to nie jest to, co chciałem. Więc jego sobie przejmiemy. Yeti zostanie zniszczony. Helikopter mi się bardzo przyda przeciwko stworom 1 na 1 ze specjalnej zdolności Paladyna, więc myślę, że wygląda na to, że jesteśmy ustawieni. Nasz przeciwnik chyba też tak uznał, bo doszedł do wniosku, że nie ma sensu dalej ciągnąć tej walki i się poddał. No dobra. Dwa kolejne zwycięstwa na naszym koncie. Czyli źle nie jest. No dobra. Widzimy, idzie mi lepiej niż myślałem, biorąc pod uwagę, że spotykamy karty, o których istnieniu nie mam zielonego pojęcia. No dobra, na dzisiaj to było tyle. Kolejny odcinek. Szczerze mówiąc nie wiem kiedy, bo seria nie bez powodu nazywa się Randomowy Hearthstone. Dlatego też już zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się. Cześć!